Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie. To, co stoi za mną, to jest Suzuki Samurai, ale nie taki zwykły Suzuki Samurai, bo Suzuki Samurai, który został przywieziony przeze mnie i Patryka z Hiszpanii. W zasadzie nie został nawet przywieziony przez nas, tylko kupiony. Przyjechał na naczepie ciężarówki i powiem szczerze, że kupiliśmy go nie oglądając go wcześniej. A czemu go kupiliśmy? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ponieważ posiada oryginalną klimatyzację, a oryginalna klimatyzacja to jest coś tak rzadkiego w Samuraju, że jak zobaczyłem ofertę tego samochodu, to stwierdziłem, że za wszelką cenę muszę go mieć. No i udało się. Jest tutaj z nami. Tak jak mówiłem, samochodu wcześniej nie oglądałem. Widziałem tylko zdjęcia takie zrobione przez Hiszpana mniej więcej, żeby wiedzieć, jak to auto wyglądało. E, ale tak naprawdę nie wiedziałem, w jakim jest stanie, nie wiedziałem, czego się spodziewać, jak przyjedzie do Polski. No i jak przyjechał, to było kilka niespodzianek, ale ogólnie tragedii nie było. E, zacznę może od tego, jak to się stało, że w ogóle mamy to auto. No po pierwsze, Samuraj z klimą, a po drugie, wielu, wiele osób, które chcą samochód z Hiszpanii, pytają się o Samuraja. Mam bardzo dużo zapytań o ten samochód. Dużo osób chciałoby taki samochód mieć z Hiszpanii bez korozji. E, także jak była po prostu okazja, żeby go kupić, to bez zastanowienia stwierdziliśmy z Patrykiem, dobra, ten jest zarąbisty, jest śliczny, e, ma klimatyzację, jest poliftem, bierzemy go. No i co? Minęło chyba trzy albo cztery miesiące i on dalej jest z nami. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego tak się stało, ale dalej nikt go nie wziął, nikt go nie kupił, nikt go nie oglądał i może dwie osoby dzwoniły w jego sprawie, ale w sumie na tym dzwonieniu się skończyło. Bardzo możliwe, że dlatego nikt go jeszcze nie kupił, bo jest bardzo drogi. No ale to jest Samuraj z Hiszpanii z klimatyzacją. Jak on może być tani? On musi być drogi. Wydaje mi się, że i tak jego cena nie jest jakaś niesamowita, bo przeglądając oferty, które są w Polsce i które były w przeszłości w archiwum na przykład Allegro, w jakichś tam starych ofertach, które były wystawiane, to naprawdę nie jest to najdroższy Samuraj, który był wystawiony. Jest taki w górnej półce, ale nie na samej górze. To auto jest wystawione za trzydzieści siedem tysięcy złotych. Jest to cena, która obejmuje już akcyzę, ubezpieczenie, przegląd. Po prostu przyjeżdżacie, kupujecie samochód i jakby te koszty rejestracji, no to jest tylko te dwieście tam coś złotych w urzędzie za tablicę. Tak samo jakbyście kupowali auto w Polsce. A więc trzydzieści siedem tysięcy to jest cena, za którą został wystawiony. No i nie ma chętnych.
Powiem Wam trochę o jego stanie. Jeśli chodzi o blacharkę tego samochodu, no to naprawdę nie ma w nim nic do zarzucenia. Jest po prostu idealny. Wszystkie miejsca, które są newralgiczne w Samuraju, w tym samochodzie są zdrowe. Naprawdę nie ma się do czego doczepić. Jeszcze samo to, że to auto jest białe, w każdym innym przypadku każdego samochodu, bardzo pokazuje wszystkie wady. Na białych samochodach niesamowicie widać korozję, niesamowicie widać wszystkie miejsca, gdzie ta korozja wychodzi. Tutaj się nie da nic ukryć, no i nie trzeba nic ukrywać, bo to auto między zgrzewami blachy nigdzie nie ma korozji. Jest to według mnie świetny egzemplarz, jeśli ktoś chce kupić Samuraja bez korozji. Jest to dobra baza do kolekcji. Jest oryginalny, tutaj nic nie jest modyfikowane, to jest w stu procentach oryginalne auto. Tak jak ono wyszło z salonu, tak ono tutaj jest. Nie ma żadnego liftu, żadnych e, jakichś innych felg, e, nie ma nic stuningowanego. To jest sto procent oryginalny Samuraj. No i przede wszystkim posiada klimę. Pewnie niektórzy z Was się zastanawiają, co takiego niezwykłego, że auto ma klimatyzację. No jak ktoś nie siedzi w temacie Samuraja i klimatyzacji w Samuraju, to pewnie stwierdzi, że to jest nic niezwykłego. Ale powiem Wam tak, ja od siedmiu lat kolekcjonuję elementy klimatyzacji do Samuraja. siedem albo osiem lat. Mam dwie kompletne klimy do Samuraja i gdybym chciał taką kompletną klimę teraz sprzedać i wystawiłbym ją na grupę jakąś pasjonatów Suzuki Samuraja, to ta klima się sprzeda za pięć sześć tysięcy, tak o, od ręki. Kompletna klimatyzacja. I to też nie taka jak tutaj, że ona jest sprawna, że można sobie przyjechać, zobaczyć, że ona działa. To są klimatyzacje złożone z różnych elementów. Po prostu gdzieś tam udało się kupić skraplacz, gdzieś tam parownik, gdzieś tam coś. Także ta klimatyzacja robi tutaj cenę. No i samo to, że ona tu jest oryginalna. Jak wpiszecie numer V I N tego auta w jakąś e, rozkodowywarkę winów, to on tą klimę ma. To nie jest nic dołożonego. Także klima w Samuraju to jest rzecz niesamowicie wartościowa, niesamowicie rzadka i jestem pewien, że jak teraz wejdziecie na Otomoto czy O L X-a, to nie znajdziecie w Polsce drugiego Samuraja z klimą. Chyba że ktoś na przykład ma takiego Samuraja przerobionego w teren i gdzieś tam są jakieś resztki tej klimy, bo zdarzały się Samuraje z klimą, ale naprawdę wydaje mi się, że mogło to być jedna na tysiąc sztuk albo jedna na dziesięć tysięcy sztuk, nie więcej. E, ludzie czasami mieli te klimy, wyrzucali je, bo były im do niczego niepotrzebne i gdzieś tam ja te klimy jakby skupuję, no nie? Staram się je kompletować. Nie jest to łatwe, ale zdarza się. Ogólnie Samuraja z e, sprawną klimą na własne oczy, tak żeby móc się nim przejechać, zobaczyć, jak ta klima działa, nie widziałem nigdy. Miałem trochę samuraji, trochę samuraji spotkałem, ale takiego z klimą nie widziałem nigdy. Dlatego też uznałem, że muszę go mieć, bo po prostu jest niesamowicie rzadkim egzemplarzem.
Nasz Samurajek posiada silnik na wtrysku benzynowy jeden trzy. Też wychodziły Samuraje w tych rocznikach w wersji jeden dziewięć diesel, ale moim zdaniem jakoś tak lepszy jest ten jeden trzy benzyna. Zależało mi właśnie, żeby kupić takiego z benzyną. Większe zainteresowanie jest autami benzynowymi, jeśli chodzi o Suzuki, niż dieslami. Nie wiem, czemu tak jest. E, ogólnie jest tutaj klimatyzacja, ale nie ma wspomagania. Też znowu kolejna rzecz. Są samuraje ze wspomaganiem oryginalnym. Zdarza się oczywiście. Ten akurat nie wiem, czemu nie ma tego wspomagania. E, ale na przykład jak jest klimatyzacja, to jest tutaj już łapa do wspomagania i gdyby ktoś chciał, to można tutaj zaadaptować wspomaganie z Jimika, które pasuje plug and play. Nie trzeba nic modyfikować. Wspomaganie z Jimika pasuje do Samuraja. Przekładnia z Jimika to jest dokładnie taka sama przekładnia jak w Samuraju, który posiada oryginalnie wspomaganie. No i tutaj od razu przy silniku, to jest w ogóle ostatnia wersja silnika tego ośmiozaworowego suzukowego, taka nowsza. Ona ma tam kilka różnic, na przykład inna jest obudowa pokrywy rozrządu, znaczy pokrywa rozrządu jest inna. Jest tutaj kilka takich delikatnych różnic i do tego silnika również pasuje pompa wspomagania z Jimika. Jeśli chodzi o kondycję tego samochodu i kondycję tego silnika, to jest totalnie bez zastrzeżeń. Silnik pracuje bardzo dobrze, nie ma problemów z grzaniem się, ma moc, nie kopci, dobrze odpala. E, ogólnie jedyne, co trzeba by tutaj zrobić, to wymienić sobie uszczelkę pod pokrywą zaworów, bo trochę się z niej leje. No i standardowo leje się spod aparatu zapłonowego. E, poza tym jakby nie przewiduję tutaj żadnych innych rzeczy, które wymagają jakiejś pracy. E, jak przywiozłem ten samochód, to nie działało w nim ogrzewanie. W sensie nie dało się włączyć nawiewu na ciepłe. Okazało się, że ten zaworek, który tutaj jest od regulacji ciepło-zimno, był tak zastany, no nikt go po prostu w Hiszpanii nie używał. W Kordobie ogrzewanie nawet w zimie za bardzo nie jest potrzebne, bo tam w zimie to może jest piętnaście stopni, jak są chłodniejsze dni. Także no nikt go nie używał, zastało się, wymieniłem zaworek, wszystko działa. Ogólnie samochód przyjechał z Kordoby. Jak ktoś nie wie, gdzie to jest, zerknijcie sobie w Google Maps. Kordoba jest jakieś dwa tysiące siedemset kilometrów z Polski, może dwa tysiące osiemset, nie pamiętam teraz dokładnie, może nawet trzy tysiące. I z tego co wiem, to to auto całe życie było w jednym mieście. Ono było w jednym mieście, nie jeździło nigdzie stamtąd, jeździło właśnie po Kordobie, gdzieś tam po okolicy. No i dlatego jest w takim stanie, dlatego nie widziało nigdy soli i nie ma na nim korozji. Dobra, jeśli chodzi o silnik, to tyle. Przejdźmy teraz do środka. Nasz Samurajek ma na liczniku czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. No, wydaje się, że jest to mało. I faktycznie on może tyle mieć. Ogólnie wiecie, w Samuraju jest taki licznik, który jak dojdzie do stu tysięcy, to się przekręca i liczy od nowa. Także Samuraj może mieć sto tysięcy, może mieć sto czterdzieści tysięcy, a może mieć nie wiadomo ile. Ale jak ogólnie oceniam jego stan i patrzę na te tutaj przełączniki pod kierownicą, na wszystkie rzeczy, które tutaj są przede mną, to on faktycznie nie jest zużyty. Widać, że to auto jeździło po mieście, że jest całe poobdzierane dookoła, ma kilka wgniotków, Raczej tym nikt w trasy nie jeździł. Także wydaje mi się, że ten przebieg czterdzieści jeden tysięcy może być jego realnym przebiegiem. Ma naprawdę przyjemne wnętrze. Jeśli chodzi o fotele, no to niestety to są oryginalne fotele, które występowały w Santanach. One są z takiego niefajnego plastiku. Fajne do offroadu, no bo się dobrze czyści z błota, ale niestety ich jakość jest kiepska i w Hiszpanii po prostu ten materiał od słońca pęka. Fotel pasażera jeszcze nie jest tragiczny, chociaż i tak jest gdzieś tutaj przedarty, gdzieś tutaj jest uszkodzony. Fotel kierowcy jest cały popękany. Jest na nim założony pokrowiec, żeby nie siedzieć na tym popękanym materiale, ale ogólnie fotele są do regeneracji. Boczki drzwi nie są złe, deska jest w bardzo ładnym stanie. Poza tym, że gdzieś tutaj na schowku ma jakąś jedną rysę, to naprawdę nie ma na niej śladów zużycia. E, gałka od biegów, gałka reduktora, to wszystko nie jest zużyte. Wszystko działa, wszystkie podświetlenia, jakieś przyciski, które tu są, wszystko jest ok. E, kierownica, jak to typowa kierownica z Suzuki z Hiszpanii, jest popękana od słońca. No niestety tak to wygląda, trzeba by sobie ją też oprzeć. Mm, są oryginalne wszystkie szyby. Wszystkie są z jednego rocznika, są oryginalne z tego samochodu. O dziwo to auto jeszcze ma hiszpański przegląd, który tutaj widać na przedniej szybie. Tylne fotele są w dobrym stanie, nic im nie dolega. Możliwe, że nie były po prostu w tym samochodzie cały czas rozłożone, dlatego słońce ich nie dopadło i się nie zniszczyły. Jest tutaj założona oryginalna ta wykładzina, która wychodziła w Santanach Cabrio, taka foliowa. Też fajna do offroadu, może nie taka przyjemna do codziennego użytku, no ale to są już takie drobne szczegóły. Jeśli chodzi o kwestie mechaniczne tego samochodu, takie jak układ napędowy, skrzynia biegów, reduktor, no to jest tutaj kilka rzeczy, które wyszły, jak samochód przyjechał do Polski. Ogólnie wydaje mi się, że skrzynia biegów tutaj jest w kiepskim stanie. Biegi co prawda bardzo ładnie wchodzą i nie ma żadnego problemu z tym, nic nie zgrzyta, nic się nie dzieje, ale przy prędkości powyżej pięćdziesięciu na godzinę skrzynia wyje. Tak mi się wydaje, że skrzynia, jeszcze tego nie weryfikowałem dokładnie, ale albo skrzynia, albo reduktor. Jest to kwestia albo wymiany skrzyni, bo tej skrzyni raczej się nie remontuje, jest to nieopłacalne, bo skrzynia do Samuraja kosztuje trzysta złotych. Jeśli chodzi o reduktor, no to może to być kwestia łożysk kulkowych w reduktorze. Też tutaj taki remont reduktora, no to jest myślę z pięćset złotych. Także nie są to drogie rzeczy do naprawy. Ja tego nie chcę na razie naprawiać. Po prostu jak będzie jakiś chętny, no to przynajmniej jest pole do negocjacji. E, Takie w kierunku tutaj zainteresowanego. E, Tylko że różnica jest taka, że ja o tym wszystkim Wam powiem, a może kto inny by Wam tego nie powiedział. E, Jeśli chodzi o hamulce, e, mosty, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń.
Auto ma oryginalne z przodu zabieraki. E, niestety te zabieraki oczywiście są sprawne, ale uważam, że warto by je było wymienić na sprzęgiełka, ponieważ przez to, że one są, to przedni wał się cały czas kręci, mamy większe zużycie napędu. E, dodatkowo czuć wibrację z tylnego wału. Jak wchodziłem pod auto, to czuć, że faktycznie jest tam luz na tym tylnym wale. Też wypadałoby go sobie wymienić. Przedni wał też ma luz, trochę mniejszy, taki, że w terenie raczej nie będzie przeszkadzał, ale naprawdę ten tylny wał bym zrobił i zrobiłbym ten układ przeniesienia napędu. Prawdopodobnie wymiana skrzyni albo kwestia wymiany łożysk w reduktorze. To są takie rzeczy, które są tutaj do zrobienia. Poza tym z mechaniki w tym samochodzie nie ma nic do roboty. Łożyska są ok, nic się nie leje z tych mostów, zresztą z reduktora i skrzyni też się nie leje, no ale hałasuje niestety. Tak jak wspominałem, silnik też jest w super stanie. Jeśli chodzi o jakieś inne kwestie związane z rzeczami, które trzeba zrobić w tym samochodzie, no to silniczek od wycieraczek wydaje bardzo dziwne dźwięki podczas pracy, no i w sumie nie chce za dobrze działać. Działa, ale tak niezachętnie. No wiecie, też w Cordobie mógł być za często nieużywany, no i się zastał. E, raczej to jest tyle. Nic więcej tutaj z jakichś usterek nie zauważyłem, nie wykryłem. Zrobiłem tym samochodem łącznie jak na razie, nie wiem, z dwieście kilometrów. Także wydaje mi się, że jest to dość, żeby wychwycić takie różne wady i usterki. Jeśli chodzi o kwestie wizualne, to auto, tak jak widzicie, ma kilka wgniotek. Ogólnie nie jest poobdzierane, widać, że nie jeździło w terenie, nie jest poobdzierane do jakichś krzaków i tak dalej. Miało kiedyś lakierowane te poszerzenia plastikowe. Te plastiki też chyba były lakierowane, ale ogólnie cała buda jest w oryginale. Gdzieś tam chyba tylko prawe drzwi były lakierowane. Tak? Prawe drzwi? Tak, prawe drzwi były lakierowane i chyba prawy błotnik był lakierowany. Ale tak to jest wszystko oryginał. Hardtop jest w bardzo dobrym stanie, nie ma żadnych uszkodzeń, nie jest nigdzie połamany, wszystko działa, wszystkie zaczepy, uszczelki, wszystko jest na swoim miejscu. I jest jedna bardzo fajna rzecz, jest to wersja już poliftowa, czyli ta nowsza i ze względów bezpieczeństwa ona posiada tutaj taki pałąk, taką rurę z tyłu, która zabezpiecza ten samochód w razie jakiegoś dacha, żeby pasażerowie po prostu nie zginęli przygnieceni, przygnieceni samochodem. Fajnie, że to jest i to jest oryginalne, fabryczne i wszystkie mocowania, które tam widać, są oryginalne z fabryki. Nie jest to żaden dołożony jakiś roll bar tuningowy, tylko tak on wyszedł z fabryki. Auto oczywiście stoi na oponach zimowych, jakiś tam, no bo wiecie, w Cordobie ciężka zima, dużo śniegu. No nie no, śmieję się, po prostu Hiszpanie wsadzają do samochodów co popadnie, jeśli chodzi o opony. E, oni nie wiedzą chyba, że to są opony zimowe. Po prostu na tych oponach gdzieś tam pisze cztery na cztery, no to pewnie uznali, że to jest opona do terenówki. E, a to jest zwykła zimówka. E, to auto na tych oponach ogólnie bardzo dobrze jeździ, bo ma dużo mocy, ale wiadomo, że jakby ktoś chciał go przygotować w teren, no to trzeba by tu zrobić jakiś mały lift, dwa cale, trochę większą oponę.
I już wszystko będzie wtedy tak jak trzeba. Ogólnie to fajne jest to auto, chętnie bym sobie go zostawił, no ale niestety nie mogę. Kiedyś sobie pewnie takiego kupię Samuraja. Tam Ania w ogóle jest z drugiej strony kamery i właśnie robi bardzo smutną minę. Przywieziemy kiedyś takiego Samuraja, ale słuchajcie, no ja mam patrola na głowie i patrol wymaga bardzo dużych funduszy i najpierw musimy zbudować tego patrola, a potem będziemy sobie kupować do kolekcji samurajki. No, to chyba tyle. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem tego pięknego oto egzemplarza, to link do oferty jest pod filmem. Jeśli samochód się sprzeda, no to po prostu usunę ten link z filmu, a film zostanie jako pokazanie, jak może wyglądać samu-, samuraj bez korozji przywieziony z Hiszpanii, bo takich samochodów u nas nie ma, raczej już wiele ich nie będzie. I jeśli ktoś faktycznie jest kolekcjonerem albo marzy o takim samochodzie, no to uważam, że warto. Sam bym go sobie zostawił, ale ze względów finansowych niestety nie mam takiej możliwości. No i tyle. Dobra, kończę. My jedziemy na kawkę do Bikeja, który jest niedaleko stąd i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
Przyznaj, że to dlatego, że ci się śniło, że chcę basen.
Jaki basen?
Basen chcę.